No i siema, witam was serdecznie. Dzisiaj będzie króciutko. Marcowe nowości Egmontu 2020. Siedzimy w domu, czytamy. Mamy kolejną porcję komiksów, więc będziemy mieć czym zająć swoje oczy, bo niekoniecznie chce się oglądać telewizję. Dobra. Więc co? Na górze mamy Giants, czyli gigantów. No już dość dawno to wyszło. Nie wiem, już chyba z rok temu, może lepiej. Ale postanowiłem, że sobie spróbuję. To jest pierwszy i ostatni tom, zamknięta historia. Także akurat będzie przyjemnie coś zacząć i skończyć, tak? Tak samo mamy tutaj Batman kontra Deathstroke. Też jeden tom. Zamknięta historia. Także no, tak jak mówię, będzie przyjemnie sobie coś takiego poczytać. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Może ktoś z Was się zdecyduje, bo oczywiście no, można je kupić cały czas. Cały czas można kupić ten komiks, jest cały czas dostępny. Ja już oczywiście przejrzałem tak pobieżnie. Wygląda całkiem nieźle w środku. Też słyszałem, że jest nawet całkiem, całkiem fajny do przeczytania, że to miła lektura. Dlatego zdecydowałem się właśnie, że wezmę, spróbuję, zobaczę. A polecenie to obejrzałem na kanale Spoiler Included, także jak coś, to sprawdźcie w necie. Zresztą może jakiś link wrzucę do jego jakiegoś filmiku, bo tam miał problem z kanałem. Także wolałbym, żebyście oglądali jego aktualne filmiki. A komiks, tak jak mówię, wygląda nawet całkiem nieźle. To są oczywiście ci potwory, te potwory, sorry. To są oczywiście te potwory. Jak ktoś Godzilla oglądał tą pierwszą, najnowszą, ale pierwszą, nie? Przed Królem Potworów, były niezwykle podobne kaiju właśnie do tych dwóch. Także ciekawe. No, bardzo fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że da mi dużo, dużo radości. Trzeci tom Ligi Sprawiedliwości.
Planeta Jastrzębi, czyli Tamaran, czy Tamara, czy Tamara, tak? Tamaran? Chyba Tamaran. Aha, najważniejsze. Ja pokazałem. Pamiętajcie, że tam 30% ceny zawsze, zawsze w internecie można znaleźć, że schodzą. Kolejny tom. Nawet no dopiero w przygotowaniu piszę. Dobra, zobaczmy jak w środku. Oczywiście tutaj o, <clears throat> fantastycznie wyglądający Joker. Naprawdę fajny rysunek. W środku jak macie tomy z poprzednich, poprzednie tomy, to nie ma jakiejś wielkiej różnicy. Jest różnica natomiast moim zdaniem w scenariuszu, w całej historii. Moim zdaniem jest o wiele, wiele lepiej niż w Justice League, które ukazywały się w tej inicjatywie wydawniczej, która nazywała się Rebirth, czyli Odrodzenie. U nas w Polsce Odrodzenie. Tutaj zdecydowanie jest lepiej. Moim zdaniem po prostu historia dokądś zmierza, czuć to. Bohaterowie są lepiej pisani, przeciwnicy, czyli antagoniści, na przykład Lex Luthor, którego widzicie tutaj, zdecydowanie lepiej. Tam chcieli zrobić z Lexa Supermana. No może nie był to taki głupi pomysł, ale jednak Lex to przede wszystkim przeciwnik Supermana, więc taki dobry Lex to nie za bardzo. To oczywiście okładki. Też całkiem nieźle. No całkiem niezłe. Dobra. Pierwszy tom Green Lanterna. Prawda, wiele, wiele dobrego słyszałem właśnie o tym Green Lanternie. Mi się podobał Green Lantern już z Rebirth. Wiele razy o tym mówiłem. Tutaj kolejny tom oczywiście. Tak jak mówiłem, podobał mi się Green Lantern z Rebirth. Tak samo Aquaman podobał mi się z Rebirth, także chciałbym, żeby ciągnęli tę serię zamiast chociażby Nastoletnich Tytanów. Nastoletnich Tytanów to tam w sumie nic. O, jaki fantastyczny Green Lantern.
No takiego Green Lanterna jeszcze nie widziałem. Naprawdę fajnie wygląda. Rysunki naprawdę, naprawdę są spoko. Pasujące do tego, co pisze i jak pisze Grant Morrison. W takim troszeczkę europejskim stylu mi się wydaje. No nie będę się zarzekał, ale dla mnie taki odrobinę europejski styl rysowania. Oczywiście o rysunki chodzi. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy będziemy mieć z tego radochę. Ale widzę, że chyba tak. Okładeczki oczywiście pokażę. Są naprawdę, o tutaj są naprawdę fajne. Bardzo mi się podobają. Normalnie nic tylko wziąć i pyknąć sobie na ścianę. To już takie. No i dodatki oczywiście. Trochę więcej niż w normalnym tomie dodatków. Czyli zielona latarnia. Zobaczymy. Zobaczymy. Ale wiele dobrego słyszałem, także myślę, że się nie zawiodę. Tak jak mówiłem, Batman kontra Deathstroke. Pojedynczy tom, zamknięta historia, czyli znowu akurat siąść sobie i poczytać. Fantastyczne skrzydełka. Naprawdę bardzo ładne, super. Aż jak otworzyłem ten komiks, to sobie pomyślałem, cholera jasna, chyba wytnę i zrobię sobie zakładki. Ale potem, <laughs> kurde, od razu zrezygnowałem, bo niszczenie komiksów to grzech. Dobra, zobaczmy, jak wygląda w środku. Oczywiście też czytałem jakieś tam recenzje, trochę oglądałem, prawdopodobnie niezły komiks. Oczywiście ja sobie wolę sam wyrobić swoje zdanie na temat danego komiksu. Bardzo często słyszę, że jakiś komiks jest słaby, albo dobry, albo bardzo dobry. A potem jak ja go czytam, to na mój gust jest albo średni, albo dobry, albo bardzo dobry, albo ten bardzo zły jest średni, albo nawet i dobry. Także wszystko zależy od tego, co kto lubi. No tutaj o fabule co można powiedzieć? Nic. Rysunki, no bardzo dobre. Także nie jest tylko kupić i czytać. Fantastyczne okładki alternatywne. Aż mnie kusi, żeby powyrywać je sobie na ścianę. Przykleić. <laughs> Przykleić, żeby sobie powiesić na ścianie. To na przykład też można by było pyknąć na ścianę. Naprawdę bardzo fajne.
Czyli Batman kontra Deathstroke. A tak jak widzicie, naprawdę fajne, fajne rysunki. I zamknięta historia powinna dać Wam dużo, dużo radości. Tutaj oczywiście cena. Aha. Tu ceny chyba nie pokazałem, nie wiem. Proszę bardzo. Pamiętajcie, 30, nawet 35% można taniej kupić w internecie. Na przykład gildia.pl, nieprzeczytane.pl, aros.pl i szukajcie, bo może są jeszcze inne. Jest na pewno bardzo, bardzo dużo innych dyskontów internetowych. Astonishing X-Men, Życie X. Znowu tom pierwszy. Zobaczymy, czy będzie lepiej niż w Astonishing, nie, Extraordinary. Czekaj, tak? Tak, Extraordinary X-Men. Tutaj oczywiście kolejny tom. Zobaczymy, może będzie lepiej, mam nadzieję, bo tamte X-Men nie były złe. Fajnie się czytało. Całkiem niezłe historie. Tutaj bardzo ładne rysunki. Już od razu mówię. No naprawdę bardzo fajne. Aha, i będzie, no, czyli tom, w którym cały czas się zmienia rysownik. Dobra. Więc tamte X-Men Extraordinary całkiem, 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 ale nie było czuć, żeby ta historia dokądś zmierzała. Ja właśnie bardzo lubię, żeby ten, załóżmy 5, 6, 7 tomów, czy tam ile, opowiadały jakąś jedną zamkniętą historię, ale w gruncie rzeczy takich w serialach, żeby dotyczyła jakiegoś większego zagadnienia. Także tam tego nie było. Takie mam uczucie po prostu, że ono w sumie nigdzie, nigdzie nie zmierzało, nic się tam ciekawego nie działo. I mówię właśnie o tej serii. Także mam nadzieję, że Astonishing X-Men będzie lepszy. Tak jak mówię, naprawdę całkiem fajne rysunki. Jedyneczka. Będzie co poczytać. Dobra. Deadpool. Póki śmierć nas nie rozłączy. Dobrze, ciak. A, dobra. Nic nie poklikałem. To już jest tom oczywiście ósmy, jeśli się nie mylę. Tak. Tak to wygląda z tyłu. Tutaj cena.
No, o Deadpoolu coś mogę powiedzieć. Jak czytacie, no to no, chociaż to nawet całkiem interesujące. Jakieś krwiożercze łabędzie albo gęsi. No. Dracula powraca. Rysunki widzę na jednym prawie że poziomie, naprawdę całkiem, całkiem wysokim. No, mamy duże, wielkie, ogromne potwory, także do Giants troszeczkę nawiązujemy. Nie, no naprawdę spoko może być, ten tom może być naprawdę spoko. Gościnne występy Spidermana. O, już okładki. Niczego nie zdradziłem? Chyba nie. Spoko. I to całkiem spoko. No i oczywiście kolejny tom, czyli Deadpool w kosmosie. Mamy wyczekiwany przeze mnie Kapitan Ameryka, Steve Rogers, Kapitan Ameryka. Zobaczmy. No, rysunki super. Red Skull, Kapitan Ameryka. Fantastyczne rysunki. Jeden z moich ulubionych bohaterów w świecie Marvela. Bardzo się cieszę, że w końcu dostajemy jego solowe historie. To jest tom pierwszy, więc przed nami jego kolejne historie. Także super, super, super. Bardzo mnie to cieszy. Też słyszałem, że jest naprawdę całkiem nieźle, jeśli chodzi o historię. Tym bardziej, że no tutaj zaczynamy tak drogę do Secret Empire, także no myślę, że naprawdę wszyscy powinni być zadowoleni.
Bo w tym całym Marvel Now 2.0 to chyba najważniejsze wydarzenie to było te Secret Empire, gdzie, kurde, mam nadzieję, że się nie mylę, ale wydaje mi się, że dobrze mówię, gdzie Kapitan Ameryka mówi słynne słowa Hail Hydra. Tutaj już okładki. No, nic niezwykłego jak dla mnie. No tutaj właśnie poprzednie tomy. No, wojna domowa. Prawie że bez większego wpływu. Może tylko tyle, że no, Hulk umiera. No w sumie może to jakiś wpływ na uniwersum Marvela miało, bo dzisiaj dzięki temu mamy świetnego Immortal Hulka. Mam nadzieję, że już wkrótce u nas w Polsce się pojawi. No i tutaj właśnie Impas. Dla mnie naprawdę całkiem spoko tomik był. Świetny pomysł z tym więzieniem dla super złoczyńców. Naprawdę. No i wyjaśnienie, dlaczego stary Cap, którego tutaj z tyłu widzimy, no, odmłodniał, tak? Także całkiem w poziomie tomik. No i tutaj oczywiście zapowiedź drugiego tomu Kapitana Ameryki. Nie piszę kiedy, nie piszę tego, no ale jest, proszę bardzo. No i oczywiście Tajne Imperium. Czyli no czekam z niecierpliwością na Tajne Imperium. Zobaczymy. Zobaczymy, jak się prezentuje. No i co, oczywiście cena. Tak jak mówiłem, 30, nawet 35% taniej można kupić w internecie. No i co? Siódmy tom Invincible. Przelecimy szybciutko. Na raz, dwa, trzy. Bo tutaj za dużo powiedzieć nie można. Jeśli czytacie Invincible, to wiecie, że to jest po prostu bardzo dobry komiks. I tyle. Rysunki nie zmieniły się w ogóle pod względem... Rysunki się nie zmieniły w ogóle. Nadal na bardzo, bardzo dobrym, wysokim poziomie. Bardzo dużo walki. No, rozwałka na całego. Widzę tutaj zapierdziela.
Także no, ja mogę tylko polecić Invincible. To jest tom 7. Wydaje mi się, że już niewiele zostało do końca. Chyba 5. Czyli rzut beretem i się dowiemy, jak się zakończyła historia naszego niepokonanego chłopaka. Spoko, bardzo gruby. Bardzo gruby tom. Fajne jest właśnie w tym, że pomimo tego, że to 12 tomów, każdy prawie po 400 stron, to każdy naprawdę daje mi bardzo dużo radości z czytania. Tak się fajnie to czyta, tak szybko, tak dynamicznie. Rysunki są nieprzytłaczające. Tam w tamtych to nieraz widzieliście nawalone tego wszystkiego i w tle i tak dalej. A tutaj skupiamy się na tym, co jest istotne. Także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No, tu już dodatki. Dodatki jak zwykle bardzo dużo i moim zdaniem bardzo dobre. Szczególnie dla mnie, dla człowieka, który lubi oglądać tego typu właśnie rysunki. No, fantastycznie to wygląda. Oczywiście okładki. Pokażę, żeby nie było. No i co do tej pory dostaliśmy. I oczywiście co przed nami. No piszę, że czerwiec. Mam nadzieję, że czerwiec. Jakby co, to nowości majowe, bo o kwietniu na razie nic nie słychać. Majowe nowości będą prawdopodobnie troszeczkę odłożone, bo będą przełożone. Egmont będzie przekładał premiery swoich komiksów, także no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wszystko z powodu oczywiście wiecie czego. A w to dzisiaj obejrzeliśmy Invincible, Kapitan, Deadpool, Astonishing X-Men, pięknie wyglądający Batman kontra Deathstroke. Chodzi mi o okładkę, naprawdę bardzo fajna okładka, super, bardzo mi się podoba. Green Lantern, bardzo dobra moim zdaniem Liga Sprawiedliwości, no i Giants. Dobra, kończę. Życzę Wam wszystkim zdrowia, bo w dzisiejszych czasach zdrowie, tak jak i zawsze, jest najważniejsze. Siedźcie w domu, nie wychodźcie. Wiem, jest ładna pogoda, słońce świeci, ale jeśli macie zajęcie, no to na pewno takie właśnie zajęcie to na pewno umili Wam czas spędzony w domu.
No i co, jeszcze raz zdrowia wszystkim życzę i do zobaczenia następnym razem. Cześć i czołem.